Hej, cześć i czołem wszystkim, witam was. Zagrajmy w Gothic 3 razem z Epic spadkiem FPS-ów. A, prawda. Zapomniałem, że na przycisku do nagrywania w tej grze jest ustawiony szybki zapis. Wznowiłem sobie nagrywanie w takim sympatycznym miejscu obok truposzków. W sumie nie pamiętam już, co to zbieranie, czy nawet było potrzebne, czy nie. Sympatycznie, powiem szczerze. Ostatni zapis, który mam, nie o tym mówię, nie o tych dwóch, jest z 10 czerwca. <laughs> Całkiem sympatycznie, powiem szczerze. Wiele z tej gry już naprawdę zapomniałem. Grając w Noc Kruka, w Skyrima, w wszystkie rodzaje inne gry. <clears throat> Ale o to akurat się nie ma co martwić, ja sobie to ogarnę. Wszystko na spokojnie sobie będę jakoś przygotowywał. Wznowiłem krótsze nagrywanie na środku pustyni, bo znalazłem fajnych toporzów. <laughs> A tak bardziej serio. Biegniemy sobie teraz do obozu. Czy ja wiem, obozu. Świątyni, w którą badają magowie wody, do której dążę. Z tego co pamiętam, właśnie miałem sobie poprawić moje zdolności maga wody. Jako że widzę, że mam starą wiedzę już całkiem wysoką. Mam też punkty nauki, więc domyślam się, że do tej lokacji dążyłem przed, no, zawieszeniem serii. W sumie można by powiedzieć, że tą serię możemy już nazwać takim sezonem drugim, że tak powiem. Cholera. Spadki FPS-u mnie męczą. Kuźwa, wysoko to. Z tego co pamiętam, tutaj był też jakiś mag wody. W tych okolicach. Shitty, shitty, shitty. Dobra, żyję. Jest good. Jest good. Chyba się tu zabiję, co? Nie pamiętam już z jakiejś wysokości ja mogę skakać. Mam akrobatykę? Wyznanie wilka, bohater może biegać. Dobra. Zapiszemy sobie i zobaczymy, czy nam się uda nasz skok. W sumie najlepiej po prostu z tego zejść. Przy skoku jeszcze bardziej zbije się w powietrze. Dobra. Czyli jestem immortal. Okej, gdzie to jest? Tędy. O! Powiem szczerze, że miałem już pierwsze spotkanie z grupką szakali. No i powiem szczerze, się troszeczkę zaskoczyło. Może zaskoczyły mnie. Takowo, no, pokonała mnie prawie grupa szakali. Oczywiście ja na upartego biłem z kosy, mimo że nie musiałem.
O, jakieś bardzo agresywne szakale nie są. No ale moje przyzwyczajenie, żeby do rozwalania słabszych mobów bronią do walki wręcz jest silniejsze. Ach, zapomniałem też, że jak potrafi być upierdliwe, jak się taki ktoś przyssie. Dawaj. Z tego co pamiętam, była tu taka seria, że im więcej się zabiło na raz potworów z danej broni, tym szybciej schodziło danym mobom życie. Przed danym mobom. Przeciwnikom. Po prostu przeciwnikom. Okej, już prawie jesteśmy. Wiele rzeczy, które były o tej grze, naprawdę już mi wyleciało w ogóle z bani. Totalnie. Będę sobie musiał odświeżyć pamięć o tej grze. Ale dam sobie jakoś radę. Jeśli będę potrzebował jakiejś pomocy, no to mam was, więc tutaj problemów raczej nie powinno być. <laughs> O. Ale boli mnie ten spadek FPS-ów, kiedyś tego nie było. Po skończeniu tej serii robię formata. Komputer bez formata jedzie już 2,5 roku, więc nie no, 2 lata i 2 miesiące. Więc kurczę, przyda się w końcu. Ale dokończmy tą serię. Nie będę się potem bawił z tym przenoszeniem save'ów i tego wszystkiego na nowy dysk. A może część sformatowany. Gdzie my jesteśmy? Tak, to gdzieś tutaj powinno być. Tylko nie widzę tego. Oset królewski. Kurczę, nie pamiętam, czy opłacało się już zbierać te roślinki. Mogłem oczywiście sobie też o, Al Shedim odkryte. Tylko gdzie ono jest, bo jakoś nie widzę. Tak się ta lokacja nazywała. Widzę jakieś słoneczne słupki, czy co to jest? To jest pode mną? Kurczę, chyba jest mgła. I jest noc, kurczę. Przez to ja nie widzę, no. Tak, kurczę, będzie. Pamiętam, że na pustynię zawędrowałem... Na razie te moby zostawię. Po dwie rzeczy. Może raczej trzy. Cztery. O, cztery. <laughs> Zobaczyć się z magami wody. Zebrać puchary ognia, które tu są. Zebrać artefakty Adanosa, które się tu znajdują. Wymieniłem trzy, prawda? Chyba że liczyć nie umiem. Coś mnie atakuje? Skąd? Gdzie? Jak? Po co? Chyba to na dole, za drzwiami. W ogóle, wow, jestem w ruinach, tak? Tutaj z tego co pamiętam... Aha, tam jest zajście. Trzeba było szukać pewnych kluczy do tego? Chyba tak.
Mam nadzieję, że tu nie zginę. To po pierwsze. Dlaczego by było ginąć? Widzę już jakiś kufer. Tak, tutaj było trzeba przeczyścić te ruiny i znaleźć klucz. Pamięć mnie raczej nie myli, bo przechodziłem to... O, no tak, uroki naszej gry. Ja tego jakoś zrobiłem, spoko. Ten pewnie przyleciał nam skądś potowarzyszyć. Czy był z nich jakiś lot? Też już nie pamiętam, kurczę. Come on, come on. No, dawaj. Tak, widzę już chyba tą świątynię, ale ona jest całkiem daleko. Wydawało mi się, że jest obok niej, tak. Bez nich nie ma żadnego lotu, chyba że trzeba jakiegoś skilla nabyć. Koszyk. Fioletowe są tfu. Pomarańczowe bez wytrycha, z tego co mi się wydaje, tak? Skrzynia. Okej. Co my tu mamy? Krwawe żniwa. Mikstura przemiany, many, jakieś strzały. Dobra. Wydaje mi się, że te artefakty do tworzenia świątyni, o których wspomniałem, są zwyczajnie w kufrze, tak żeby nie trzeba było otwierać, używać tego. Używać... O matko, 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 matko. Wytrychu. A, pamiętam już tych koczowników. Tak, już sobie przypomniałem. No i też będą nam do czegoś potrzebni. Nie pamiętam dokładnie do czego. Zapiszemy sobie. O, te save'y bez porównania z Gothiciem 2, kurczę. Strasznie długo. A z wymaganiami jak tak to stoi? Już nawet nie pamiętam.
Zajmij się czego chcesz.
To jest...
Nie za nie za czego nie za czego nie za czego nie zajmij się swoim czego.
no, słaba. Chyba do ciebie będę potrzebował wysłannika, co?
Nie masz nic do roboty?
Żeby z tobą pogadać. No dobra. To potrzebne było nam podejście do many, bo jest na niebiesko. Taka moja dedukcja. Sporo rzeczy było chyba w tych ruinach znalezienia. Widzę orków. Tutaj chyba nawet spotkamy Lestera. Słuchajcie. Coś takiego będzie.
Co tu robisz?
Otwieramy świątynię, Bora.
Tutaj mamy świątynię.
A co z tobą? Gdzie jest twoja łopata? Czemu nie kopiesz?
Otwórzmy razem świątynię.
Jesteśmy wojownikami. Nie handlujemy z...
Ale...
Nie.
No właśnie, dlatego w sumie współpracowałem, znaczy eliminowałem orków tutaj. No przynajmniej tak mi się wydaje, że to właśnie robiłem.
Ech, kurczę, znowu mi się... O, Lester, dokładnie.
Hej, Lester, co się z tobą działo?
Orkowie schwytali mnie w pobliżu przełęczy i przeciągnęli przez całą pustynię.
Ja sobie zejdę pod biurko. I się dźwięk rozłączył.
Najpierw kazali mi kopać, ale potem odkryli, że umiem czytać starożytne tabliczki.
Okej.
Dzięki temu miałem u nich specjalne względy.
Okay.
Człowieku, te tabliczki są fantastyczne.
Kamienne tabliczki?
Pełno tam bzdur, ale moje umiejętności magiczne wciąż rosną.
O, chyba coś pamiętam. Chyba sobie przypominam.
Widzę nawet magię płynącą wśród ruin. Powiedziałem tam Koszowi o kluczach. Teraz chcę, żebym dla niego otworzył świątynię.
Masz jakieś kamienne tabliczki?
Proszę, weź je. Ja już z nimi skończyłem.
O, spoko. Zaraz rozkminimy.
Znalazłeś już jakieś klucze?
Wiedziałem, że o to ci chodzi. Znalazłem jeden. Ostrożnie. Tam Kosz też szuka tego, więc jeśli chcemy wejść do świątyni,
Masz jak...
Może jakiś plan?
będzie nam potrzebna pomoc. Jest tu Satura.
Rozum.
Daj mi swój klucz tak przy okazji. No, dawaj.
Masz tu... Mogę iść.
Okej. X jest. Znajdź drugi klucz. To już takie zadanie się wypełniło samo, nawet go nie braliśmy w sumie. O, a co to? Co to, co to, co to? A, jakiś bug. Dobra, albo po prostu taka teksturka. Dobra, lecimy teraz do Saturasa. Próbuję sobie ogarnąć tę grę w tej chwili, ale powracałem jeszcze do tej gry, kurczę, w jakimś okresie czasu, chyba właśnie wtedy w czerwcu. I powiem szczerze, że było gorzej niż teraz. Teraz sobie w sumie całkiem radzę. Gdzieś to tam przegrałem jeszcze jakieś 10 minut przed nagrywaniem. Warto też wspomnieć, że wziąłem w Lago dwa questy. A propos zniszczenia topielców z nadbrzegu i krwiopijeców. Wartasa tam niestety zostawiłem, bo musiałem. Zajmiemy się nim, kiedy będziemy już mieli futro lodowego wilka. A do tego czasu nie musi tam posiedzieć.
No, nie śpieszyłeś się.
Saturas!
Czemu nie przybyłeś szybciej?
Ja...
Żadnych wymówek. Zaplanowaliśmy wielkie rzeczy. Nie możemy marnować czasu na przeprosiny. Wytłumaczę ci wszystko.
To tak, for the first idea.
Jakim cudem wydostałeś się z wyspy?
Kamienie mocy przysłużyły się nam po raz ostatni. Wykorzystaliśmy je do rytuału teleportacyjnego. Niestety musieliśmy je pozostawić za sobą, aby móc uciec. Nie mamy już kamieni. Naszą najsilniejszą bronią jest wiedza, a tej przecież nie utraciliśmy.
To jest fajne.
Przekaż mi całą wiedzę magów wody.
Ta wiedza pozwoli ci rozwinąć pełną moc magii Adanosa.
No, zmienił się. Lektor.
Zrozumiesz siły natury.
33. Co my tu mamy? Sen, przemiana. Wiedzy, telekineza też mi się raczej nie przyda.
Daj mi.
Tutaj moc życiowa, wytrzymałość magiczna. Prosta wiedza. Chcę czerpać energię.
Nie jest...
O. Dobra. Rozwijamy sobie to. Dobra. I 10 punktów nauki sobie zostawimy, w razie czego. Na później. Nie mamy jakiegoś handlu z tobą? No dobra. Co z orkami?
A co z orkami?
Co z nimi? Nie przyszli się tu opalać. Chcą zdobyć boskie artefakty ze świątyni. Nie możemy na to pozwolić i nie pozwolimy.
Zaatakujemy ich?
Dobrowolnie nie odejdą. Porozmawiaj z Łutrasem. On wie, co należy zrobić.
Co muszę wiedzieć?
Jesteśmy w Al Shedim, według inskrypcji.
To jakiś...
Pancerz, szat, na pewno wiadomo jedno. To jeden z 5 artefaktów koniecznych do...
Do czego?
O tym pomówimy później. Najpierw odszukaj ten pancerz.
Portalu bogów? Może tak. Odszukaj szatę. Gdzie jest ten artefakt świątyni?
Gdzie jest?
Oczywiście.
No pewnie.
Udało ci się...
Dowiedzieli.
Kluczy, aby otworzyć...
Zgadza się.
A poza...
Mam nadzieję, że przetrwały.
Zajmę się więc...
Zaznaczyłem to kalkulacje oparte o miejsce. Wiele się mogło wydarzyć przez 1000.
Dobra. Gdzie znalazłeś klucz?
Niedaleko stąd jesteśmy.
Widać to choćby...
Wskazują na to również znalezione.
Dobra, czyli kapłani i leczniczy. I ruiny leczniczych. Tam był klucz, pozostały jeszcze 3.
Będziemy tu. Nie przyciągaj. Wejdź.
Okej. O, awans, super.
Co? Gdy 1000 lat temu tę ziemię zalała wielka powódź, stała ona otoczona. Zakładam, że silna magia obudzi. Możesz też spytać Mycira o artefakt strażników umarłych.
Dobra. Trzeba rozejrzeć się za resztą magów. Takowo <laughs> mamy już umiejętność maga wody, co nam da ale troszeczkę większe możliwości a propos zniszczenia, że tak powiem. A to pewnie ci koczownicy do rozwalenia.
Tych całych orków przy świątyni. Kurczę, błądzę po omacku. O, tu już są moby. Wait, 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 wait. Oni na pewno jakoś tutaj byli rozstawieni, no. Tutaj był cały Saturas. Tutaj na górze. O, tam jest coś. Coś. Namiot. A mag? Maga nie ma. Gdzie jest mag? Tu ktoś jest. Mixir.
Uważaj! Nie dotykaj!
Dobra, będę uważał.
Wiele godzin zajęło. Nie uwierzyłbyś, ile prastary i jak ciężko się je wszystkie porządkuje. Teraz jednak mam ogólny pogląd na ogół naszych zbiorów.
Co do tych...
Tak, w większości... Posłuchaj tylko.
Nie, dziękuję.
To ich jest.
Recept to stara wiedza.
A co z...
Strażnicy umarłych.
No, bo posegregowane.
No, mam.
Cytuję.
Cytuję.
Co to jest?
Strażnik Jarogol zstąpił do krypty.
Do rzeczy.
No, mam. Chwycił swój artefakt mocami światła i życia błogosławiony i dał pokój tym, którzy go nie zaznali.
I co to ma niby znaczyć?
To coś z pewnością
No na pewno.
Przekaż.
prastara wiedza. Bez niej nie zdołasz. Kamienne tabliczki, artefakt, mogę ci...
O, kolejne.
<laughs> Jeśli...
Alchemia? Tak. O, piąta świątynia.
A,
Poproszę.
no dobrze. Wierzymy, że istnieje 5 świątyń, a w każdej z nich znalazł się jeden artefakt.
Ja już byłem w jednej, druga jest otwarta.
Zgadza się? Tak powinno być, ale nigdy do tego nie doszło.
Dwie są na pustyni.
Ostatni artefakt, pierścień, nie dotarł do swojej świątyni. Na nasze szczęście zresztą, w innym wypadku ta opowieść byłaby bardzo krótka.
Więc gdzie jest ten pierścień?
Zacytuję kolejny ustęp pism. Nie ruszył jednak ku świątyni, lecz nogi zawiodły go daleko od ziemi przodków.
Północ.
To znaczy, że poszedł na północ?
Na to wygląda. Możemy się tylko zastanawiać, co go do tego skłoniło.
Piąta świątynia. Gdzie szukać? No właśnie.
Gdzie szukać pierścienia?
Na północy. Może magowie ognia nadal prowadzą porządne zapiski.
O. Tak, to się przyda.
Świątynie magów ognia zostały zniszczone.
Jest jedna.
Klasztor w Nordmarze też? Przecież mają tam bibliotekę.
Ależ to na drugim krańcu świata.
Owszem, kawałek drogi stąd.
Jaki?
Wszystko działo się zapewne.
Pokaż mi swoje towary. Nie, dzięki. Kosztur szata maga ognia. Uderzenia ostrza, odporność na choroby. Ile mam? 60 tysięcy. Chwilę. Trzeba to skminić, czy się opłaca. Uderzeniami ostrza. Pociskaniami ostrza. A zresztą, kurczę, co za mnie za mag wody bez zbroi maga wody, kurde. To się będę. To tak na pokaz.
Nie mogę ci tego sprzedać. Przynajmniej na razie.
A, reputacja u koczowników, tak? <laughs> No to kurczę, już sobie kupiłem to. A, ile ja mam u koczowników? Reputacja w Nordmarze 0, koczowników 15. No, jeszcze trochę. Jeszcze trochę. W ogóle wow. Nie mogli mieć gdzieś wody, wszędzie jest woda. Alkoholicy mnie otaczają, właśnie. Z tego co pamiętam, kamienne tablice coś mogły fajnego mieć.
Już to wiem.
Już to wiesz, dobra. A ta druga?
Nie ma tu nic ciekawego.
Szkoda. Właśnie, ale mam jakieś kamienne tablice, które dostałem od pierścienia Adanosa. To jest właśnie ten kawałek. Aha, pamiętam. Chyba teraz. Ten pierścień jest z... Nie. Wait. Nie, wiecie o czym myślę? Bo jest jedna świątynia otwarta na tej pustyni. My trzeci zamek, który odwiedziliśmy, już kurczę, nawet nie pamiętam ich nazw, masakra. Montana? Montera. Tam zabiliśmy tego całego gościa, co otwarł świątynię obok Bensali. A w Gocie? W Gocie chyba też był właśnie Uratuj Gorna, Pokonaj Patrosa, amulet. Właśnie amulet też tam powinien być, ale nie widzę go. Chyba że to... A nie, jest amulet Adanosa, dobra. Okej. <laughs> Jestem ślepy. Dobra, jest good. Mamy dwa. Czyli tutaj też potrzebujemy dwa i jeden będzie na północy, okej. <laughs> Jest epickość, nie? Tak sobie stylowo radzę, że...
Aż się płakać chce. Dobra, prześpimy się do rana. A tak po ciemku do następnego poranka, tak. O, od razu lepiej, widać wszystko. Dobra, i słuchajcie, tu się będę z wami żegnał. Ja się muszę tutaj połapać mniej więcej co i jak z tą grą. No i zapraszam was do następnych odcinków. Zagramy w Gothic 3, sezon drugi. Cześć, na razie.